Witamy ponownie. Teraz lecimy w 99 dni, druga sesja.
Przeglądam sobie klasę.
Ciekawe, czy moje szczęście nuba się już wyczerpie.
Tatuś, kup jedną klasę.
A w czym ja jestem? Dlaczego ja jestem w jakiejś grze? Tutaj to trzeba opuścić.
Daj, jesteś w Rivals.
Oj, boomery, boomery. Dobra, dołączam do was.
Tatuś, proszę, kupcie klasę cyborg.
No, zarobię kaskę, to wtedy będę miał.
Albo kup...
No, diamenty są bardzo rzadkie.
Dobra. A ile mam diamentów? 17. A ile kosztuje kasa jakaś?
Ta klasa kosztuje 60, a najtańsza 10, ale jest bardzo słaba, więc 600. A ja ci dam pieniądze, żebyś kupił gemę.
Tata!
My.
Dobra, dobra, idziemy grać.
To tatuś jakiś kot ten.
A kupisz
Teraz
Był jakiś fajny kot, Emil, chodźcie, był jakiś taki kot fajny.
chłopka, który ma kuszę Sheila.
Był jakiś kot, dzięki czemu mu będzie...
Ale dzisiaj będą kosmici. Tata, uważaj na kosmitów.
Jasiek, cicho, usiądź! Nie mogę czegoś powiedzieć.
Uważaj na kosmitów.
Jasiek, daj mi coś powiedzieć. Ja chcę tylko powiedzieć.
tak to właśnie wygląda.
Zosia, daj mi coś powiedzieć. Zosia, daj mi coś powiedzieć.
Zastanówcie się nad posiadaniem dzieci.
Ja chcę tylko powiedzieć tyle, że Jasiek właśnie mi przerwał i nie pamiętam, co mówiłam.
Dobra, mamy kopać, nie? Znaczy...
I bić króliki.
Tak, ja...
Jezu, ile tą siekierą trzeba bić.
No, taka jest słaba.
No ale...
Ale pamiętaj, rewolwer dla mnie.
Ej!
Tak? A czy już doszliśmy do tego, kto lepiej strzela?
Łapa królika.
Ja lepiej.
Ja też mam łapę królika już. Tak, ty lepiej strzelasz?
Tak, lepiej strzelam.
No, nie wydaje mi się.
Zabijamy teraz dla Zosi, oki, tata.
Mhm. Już szukam dla ciebie królika. No nie widzę, wszystkie króliki uciekły.
Tutaj są jest.
<gasps> Domek na drzewie!
Aha, dobra. O Jezu, wilk jest przy króliku i mnie go nie zauważyłem. Czy wilk przestanie mnie kiedyś gonić, czy nie?
Tak jak będziesz przy ognisku.
A jak długo będziesz biegał? Jak długo będziesz biegał, to musisz...
A. Bo mam tutaj tą łapkę Zosia dla ciebie, ale jest też wilk.
Dobrze. Ja jestem w domku na drzewie.
I wolałbym, żeby mnie nie zdedował.
Jestem w domku na drzewie i go
Haha, goń mnie, goń mnie. Tata, uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj.
No to uciekam, a ty go bij.
Do ognia, do ognia. Bij.
No to bij tego wilka do końca.
Dlaczego?
Ma mało życia, ja go będę... O, widzisz jak pięknie. I super. Dzięki, syneczku, za pomoc.
Ale nie jedz tego, nie jedz.
Przecież nie jem, tylko zbieram.
Bo to wtedy ci zabiję. Ale do ognia dawaj, do ognia.
Nie, ja postawię garnek.
Daj stopę królika jakby co.
Ogień ma mało, dlaczego nie wrzuciliście nic tu?
Ja mam jedną stopę królika dla siebie, a nie wiem gdzie jest. Ty wziąłeś tą dla Zosi.
Macie teraz przynieść dużo, ale to bardzo dużo drewna.
Co ty kupiłaś, żeś?
Kupcie bardzo... Nie kupiłam, tylko postawiłam mój garnek.
Czy mamy już trzy stopy królicze? Bo ja mam jedną dla siebie.
Chyba tak. Teraz to powiem tylko, że wszyscy ścinają drewno i wrzucają do ognia.
Dobrze. A gdzie możemy te królicze stopki składować?
Nie wiem, wrzucę to.
No do handlarza albo do biopaliwa.
No tak, ale chodzi mi o to
Mówię coś prośba.
No nie o to chodzi, tacie. Tylko gdzie możemy je odkładać.
odłożyć, żeby mi nikt nie zajumał, ale nie chcę tracić tej jednego miejsca w torbie na drzewko, nie? A co było w ogóle, Zosia, w domku na drzewie?
W domku na drzewie skrzynka i dużo metalu, 5 metalu.
Czyli mogę iść otworzyć skrzynkę tam, tak?
Tak, i cały metal zebrałem jakby coś.
Gitara, ale skrzynka... O, noc się zbliża, ale pierwszej nocy się nic nie dzieje, nie?
Tak, tylko przychodzi popatrzeć, czy ktoś.
Gdzie ta skrzynka? A jest, dobra.
Ja idę do domku.
Ja już jestem ślepy, naprawdę. Tak jak w poprzednim filmiku. O, latarkę.
Nie zauważyłeś, że niedźwiedź jest za tobą.
No właśnie, na przykład.
Chyba koło ciebie.
Też, no i teraz nie umiem znaleźć zejścia jeszcze po prostu.
Lepszy topór.
Aha, to jest tu. Jak się schodzi po drabinie? Aha.
To chcę jeszcze raz zobaczyć koziołka.
Nie dziękuję.
Ja nie chcę, bo już milion razy go widziałem.
Tato, już chcesz go wystraszyć?
O, dobra, mam drugą króliczą stopę na wszelki wypadek.
To już chcesz też straszyć koziołka?
Chcesz wystraszyć kusi.
O, przyszedł.
Tata, chcesz...
Nie dziękuję.
Idź.
Chcesz kozioła?
Spadaj.
Kozioła?
Spadaj, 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 spadaj.
Dalej wszystkie te do ognia.
Tak.
Tak. Ja mam lepszy topór jakby co.
No to idź.
Bo ze skrzynki.
Nie. No ja mam tylko latarkę, której dalej mi nie wytłumaczyliście, po co jest latarka tak naprawdę.
Żeby wystraszyć jelenia.
No bo on się boi ognia, nie?
Ale kiedy?
On się boi światła.
Czyli jak co? Jak przyjdzie na mnie...
I sowa...
Gdy jak cię goni, to się obracasz i to tak. Hop, dajesz kamerkę z pierwszej osoby, czy o taką jakby były twoje oczy. Popatrz na mój telefon. Halo!
No.
Taką.
A jak się daje taką kamerkę?
I możesz tak i biec do tyłu właśnie i świecić jelenia.
A, już wiem. Już widzę. Dobrze, czaję bazę.
Więc tak.
Dobra, bo biegam jak bez tego. Tu jest królicza łapka i tu są dwie, czyli mamy trzy królicze łapki. Dobrze.
A tu jest chyba niedźwiedź, czy ktoś był głodny.
Cztery chyba cztery. Bo zabrałeś.
Ja nic nie zabrałem, tam leżą dwie.
A czy ostatnio zdobyliśmy piąty poziom ogniska?
Tak.
Tak.
Super, zapomniałem.
A możemy szósty teraz dobić?
O, widzę.
Polecamy wam poprzedni odcinek. Był mega fajny, prawda? Tyle tam się działo.
Skoro tak mówisz.
O, widzę bachora.
Nie idź do niego!
O, trzeba się wymienić na króliczą łapkę.
Wymieniłem się za lepsze, do lepszej torby.
To ja też... Ej, dzieciaki, lepiej torbę czy siekierę lepszą?
Żeby dzisiaj nie padł.
Torbę, nie?
Torba sobie. O,
A ze skrzynek może ci...
Mamy trzeci poziom, a ja mam kanister i mikrofalówka. Mikrofalówki są na szóstym, piątym.
Jak coś, to znalazłem metal, więc wrzuciłem.
Nie mam głód.
Czyli co, teraz skóra wilka.
Jasiek, mamy przecież coś jeszcze w ognisku, nie pamiętam.
Ale tu jest tylko jedno żarcie, Zosia, tak naprawdę, więc...
Nie wiem. Ja tylko przenoszę marchewkę na następne.
Ale mamy tu żarcie.
Czy ja mam też marchewki zbierać?
Mogę to zjeść?
Tak, tak jest.
Dzięki. Już mam całe jedzonko.
O, znalazłem namiot.
Wszystko z mojej wyprawy.
O, jest skrzynka, mam tutaj skrzynkę, dzieciaki, jak coś. Na polu
Namiota?
Tak.
namiotowym, tak.
Przecież zawsze tam są Jasiek.
A, ja nie wiem.
I dobra siekiera, pięknie.
Pięknie, a teraz idziesz po latarkę, co nie?
Jest gitara.
Proszę.
Latarkę starą to już mam.
O kurde,
A, źle kliknąłem. I zjadłem surowe mięso.
To ci zadało HP.
No, tam minimalnie.
zabrało.
Ja mam
Znowu królik utknął. Dlaczego te króliki tu utykają?
Dobra, masz tutaj te żarcia trochę.
Dzięki, bo zrobię się głodna.
amunicja. To ma rewolwer, to mam dobrą rzecz.
Jasiek, daj mi rewolwer.
Wyrzucam jedzenie, Zosia, tutaj jak coś.
Gazolinę mam gazolinę, więc biegnę do was.
Ja już jedną wyrzuciłam.
Mnie wilk goni. Nie, już nie.
Ja gotuję. Starczy nam na dwa pule.
Gdzie jesteś, Jasio, bo ja bym pyknął wilka, tak naprawdę.
Nie, bo on skin. Bo on uciekł.
Wiecie, niesiecie ten 8
Ja
Gazoliny.
drewna do craftingu.
do craftingu drewna wrzucić?
Tak.
Ile?
8.
8.
No to ja mogę.
8.
Wystarczy, że masz 8 miejsca w worku i nie masz innych rzeczy, to wiesz.
Ja mam więcej nawet, ja mam więcej nawet.
To do craftingu, bo potrzebujemy rzeczy.
Raz,
Dobra, jest wilk, pyknę go.
3.
Akurat mnie go nie widzę, jak chcesz kogoś popykać.
No to będę musiał, bo ten mój...
Bo wilcza skóra! Masz wilczą skórę?
No właśnie wiem, ten mój nie wypykał. Gdzie jest Zosia tutaj? Idę do ciebie, Zocha.
O!
Właśnie nie wypadła mi skóra dla...
Mam właśnie 6 już.
Szybko, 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 szybko! Szybko, szybko, szybko! Zdążysz, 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 zdążysz.
No pewnie, że zdążę, przecież luz, tu jest zaraz.
Bo może mieć...
Ja chcę zdążyć. Chciałam zdążyć się wymienić za wilczą skórę.
A, no to ja nie zdążę, niestety.
Dałem do ognia i 2 do tego.
Jasiek do samego craftingu miałeś.
Ale dałem do ognia, żeby się...
Dobra, ale ja mam Aha, znowu źle klikam, Boże święty.
Wracaj, tata, wracaj!
Czyli co, mam wrzucać do craftingu, tak?
Bo może jeleń tak.
Bo jeleń może nas zaatakować.
Podsuńcie wszystkie mięso tutaj mi, okej?
No sorry, bo wyrzucałem do craftingu wszystko, znaczy do... Tak, do craftingu wyrzucałem i tam nie zapomniałem w ogóle, że mięso mam tam.
Mięso.
Ej, przecież... O, właśnie.
O, 8. Ja się nie kupuję nic.
Zosia, będą ryby tutaj.
O, super. Fajnie, że tak blisko.
Więc wyrzucam od razu ryby.
Ulepszałam crafting. Ja się nie kup... Nie masz bana, już korzystaj z craftingu, bo mi wydajesz rzeczy.
Ale a czemu wy krzyczycie na siebie znowu?
Jasiek, no.
Ale jakie my tu mamy? Ej, kupujemy same półki, wiecie dlaczego? Ej, żeby zrobić bazę, bo nikt nie może go staranować.
Tak, już myślałam, że jesteś jeleń.
Proszę, ryby są. Pasuje wam, Zosia?
Ej!
Możesz coś zrobić z ryby?
Tak, mogę ugotować zupę z rybami.
No to rób zupę rybną.
Ja teraz coś buduję. Mnóstwo półek.
Jest!
O, dobra.
Zosia gotuj.
Aha, mamy mapę już, super. No to tu widzę chatkę ze
Tak, to trzeba do dziury.
Daj ostatnie.
skrzynką. Ale nie mamy jeszcze klepsydry.
Ale tutaj może wejść. To źle, bo tutaj mogą wejść.
Tak, ale tu wybudowałam dla taty, żeby połowić.
No, a nie możemy tutaj po prostu cyknąć, tak? Troszeczkę wcześniej?
Tak, tutaj możemy cyknąć. Tutaj możemy cyknąć.
Gotuję się.
Dobra, idę po kolejną skrzynkę i przy okazji będę ścinał drzewo. I'm a lumberjack and I'm okay.
Lubię nagrywać z tej gry.
Sleep all night and I walk all day.
Ale Rivals jest mega grą.
Tata, tutaj jest!
Czemu wilk?
Tutaj jest skrzynka!
Dobra, ja jeszcze wilka muszę pyknąć.
Co kupiłaś, Zosia, tym razem?
Półka kolejną, bo nie zauważyłem znowu.
No oczywiście, znowu nie ma tego. Skóry wilka. Gdzie jest ta skrzynka, syneczek? Tutaj gdzieś powinna, a jest.
Idź do drzewa
Widzę, widzę, widzę. Mam. I jeszcze wilk i węgiel tu jest.
No super, to do ognia.
No zaraz, tylko najpierw muszę otworzyć. O, włócznia, pięknie.
Ja widzę chyba... Tak, widzę lewą milion.
No to nie idź na niego, bo skorpiony, ale otwórz skrzynkę jak jest.
Jezu, znowu.
Włócznia.
Nie chodzi o to, chodzi o to, że zabijam...
Ale ja powiedziałem do siebie.
A, okej. Zabijam tyle wilków i żaden z nich nie ma skóry.
Ja mam wilka właśnie.
Ja też nie.
Skóra!
O, tu jest alfa, to uciekam, bo mam mało życia.
Ale za późno, bo mnie goni skorpiony.
Skóra mam! Mam skórę, mam skórę, mam.
Ale dla siebie czy dla kogoś?
Zosia, chcesz skórę?
Ja już się wymieniłam.
A ja potrzebuję czegoś zjeść.
Nie mam skóry, tylko mięso.
A ty masz... Ja się już się wymieniałeś, czy nie?
Nie,
Jakby coś, to chyba ci, którzy już się wyhandlowali ze skóry, to im często wylatuje.
No to się wymień. No to spoko, no
ja się w ogóle nie wyhandlowałem.
to mi znajdźcie.
Super, że dzisiaj nie atakują. Jutro mogą nas... Będzie gorzko. Jutro będzie gorzko. Kupujemy Zosia półki, bo nikt nie będzie mógł.
Czy potrzeba do craftingu drewna, czy do ognia? Bo nie wiem.
Dobrze, bo ja wolę już ulepszyć. Ogień.
No dobra, no to dałem.
Tyle to szósty poziom, znaczy piąty. Teraz. Piąty poziom trzeciego dnia. Nikt nigdy tak nie zrobił. Wiecie o tym?
Nie, my tak zrobiliśmy piąty poziom.
Nie, my zrobiliśmy.
Z Emi, ja z Emi. Szósty. Szósty dzień.
Widziałam, że tutaj miejsce jest piąty dzień.
Dobra, jeszcze wilk.
Szósty dzień! No właśnie, a my zrobimy już trzeci.
Chyba w dzień i noc. A który mamy poziom?
Nie wiem.
Ej, sadzonki zawsze blisko bazy. Noc się zbliża, wracajcie. Jak jest.
No wiem, że zawsze blisko bazy, ale zasadziłem tam dalej, bo...
Widzicie? Ugotowałam.
Ale nie!
Podkładacie wszystko na półkę?
Kto ma karabin, to nie może, to zabiera ode mnie amunicję, bo ma mama.
Czy teraz w nocy coś się jeszcze będzie działo, czy nie?
Nie.
Jak jest cutscenka, to będzie się działo.
Czyli mogę łazić sobie po prostu?
Nie, nie wyłaź lepiej.
Nie wyłaź!
Bo?
No bo kto, jak będzie cutscenka z koziołem, to wracaj.
No jest. Nie, dzieciak, ale no i tak może atakować. Ktoś.
No to wracaj, tata, wracaj.
O Jezu, no dobra, no.
Bo ja ktoś.
I czyli co, mamy poodkładać wszystkie rzeczy na półkę?
Tak, wszystkie, które ugotuję je.
Aha, a składniki?
Składniki dać mi.
Dobrze, a powiedz mi w takim razie, królicze łapki, co tutaj są, to nam zabierają tylko... No nie, dobra, niech se leży.
Ale do biopaliwa można.
Dać króliczą łapkę?
Tak, ale musimy zbudować najpierw.
Tak.
No to wiem, że musimy zbudować.
Trzeba ulepszyć crafting.
Aha!
Coś lata, sowa?
Kosmici!
Nie, kosmici, rzeczywiście.
Kosmici! Dawno ich nie było! No, oni przylatują, nam trzeba ich zabić.
A co oni robią? I co? Czemu wy wskoczyliście tutaj już?
Bo chcemy ich lepiej widzieć.
Mamy.
Jak się tu w ogóle wskakuje?
Trzeba tutaj i tutaj.
Jest! Tam wylądują!
Gdzie?
Będziemy musieli ich zabić, jak będziemy mieli lepiej.
A te czerwone, co się świecą, to...
To on się rozbije o drzewa.
Tofo. Tofo.
To on się rozbije o drzewa i tam będzie jeden z...
Wtedy kosmit wylazł z ufa.
Ale
Kosmici będą wtedy chronić swoich ów dookoła.
nie, będą chronić mieczu laserowego.
Mogą.
Laserowy miecz?
No tak, tam może być ktoś pistolet.
Tak. A ja mam!
Jak Luke Skywalker.
Idziemy.
To ja idę tam.
A ja, to jest niebieskie jakby co.
Dobra, spykamy.
Musimy zobaczyć, ale nie ma nigdzie na mapie.
To trzeba chyba znaleźć.
Ale tutaj jest gdzieś skrzynka na mapie, to...
Widzę go!
Dobra, ale jest skrzynka, to możemy znaleźć coś ze skrzynki najpierw.
Idziemy do Ufy, oki? Idziemy do Ufy. Bo może być
Idę obok ciebie.
Hej, czemu tutaj jestem na skrzynce?
pistolet, który...
O, nie widzę.
Nie, dzisiaj atakują.
Się atakują.
A, tutaj jest skrzynka.
Chodźcie, zabijcie. Tu jest jeden, ale oni są bardzo mocni.
No to poczekaj, skrzynkę tu macie, może będzie zbroja.
On ma karabin. Znaczy, wiecie co. Mikrofalówka. Jeszcze.
O, rewolwer.
Więc ich rozpykasz.
To mam strzelać rewolwerem w tych kosmitów?
<gasps> Laserowy miecz. Patrz.
Zabrałaś go?
Wow, ale jesteś Zocha. To jak?
No.
Koks, idziemy zabić następnych. <gasps> Tu jestem obok ze skrzynką.
A. Gdzie?
Tu.
A widzę.
Ci. Czekaj, opuściłam miecz, nie chcę.
Weź se ten miecz.
Podasz mi go?
No weź go sobie.
I kolejny jest! Zabijcie go!
Ale ja mam mało HP.
No to ja już idę strzelać.
To zabij go. Mam jakby co... Alfa!
Aha.
Alfa! Alfa!
To uciekaj.
Alfa!
Starcie. Rodziny. Tu jest skrzynka, chodźcie!
Alfa mnie goni, alfa.
No poczekaj, musimy wilka alfa pyknąć, bo Jasia zaraz zje.
Tu jest jakaś teleportacja.
Albo mnie. Teraz wy go bijcie.
Tu jest jakaś teleportacja, a ja się już gdzieś tepłam.
Zosia. Aha.
A tu są kosmici tylko.
Tak! A mam zero życia, mam zero życia.
Tylko, że tu jest trylion kosmitów i jestem martwa.
No to po co tam właziłaś?
Teleportujcie się tu.
Nie, nie będziemy się tam teleportować.
A tam jest, tu jest dużo kosmitów, dacie radę.
No zobacz, jak my mamy mało życia, Zosia.
Jestem Okej, ale ulećcie się i mnie uratujcie.
No to wtedy tak.
Przecież tamto, stąd mnie wejście. Nie wiedziałam, że to jest kosmici. Przepraszam was.
A ile tych kosmitów tam jest?
Jest dwójka normalnych i jeden mocny.
No to zaraz ich pykniemy. Jasio, chodź.
Ale oni mają te miecze.
No dobra, no.
A jakby coś, to nie zdążyłam wam dać broni laserowej. Przepraszam, to wam poszło łatwiej. On tu od razu są na teleporterze.
Ja mam bandaż, to mogę cię uleczyć.
No dobrze, Jasieńku, ale co ty robisz? Miałeś iść...
Się wracaj do bazy. Bo coś tu zaatakuje.
Co?
Tutaj jest teleporter, ale wracaj. Przepraszam was bardzo.
No luz, mycha.
Nie.
Odchodzą już, wystarczy mnie wziąć i zabić ich i mnie wziąć.
Ja już tam biegnę, bo już mam pełne życie.
Ale za chwilę noc.
No i co?
Ale on się chyba tam nie zrespi, mam nadzieję.
No też mi się tak wydaje.
On jest taki zielony, te UFO i tam w środku jest teleporter, ale ci się atakują.
Uciekaj, tata!
No dobrze, no to ich potem wybijemy, jak będziemy więcej. Trzeba wejść do UFA, nie?
Jasiek, ty wybijesz ich?
Tylko sobie wezmę skrzynkę jeszcze otworzę.
Wybiję ich z rytmu.
O, znowu rewolwer i znowu amunicja.
Dobrze, ale to wejdź tam już szybko, okej?
Więc...
Bo cię tak zacznie gonić Dirman.
Co?
Dirman to jest jeden, pomiń.
Gdzie? A no właśnie.
No mówiłam coś!
No dobra.
I on za chwilę zniknie.
Widziałaś?
On nie umie się teleportować.
No tylko, że...
Firmo widzę. Kulturyści są.
Dzień dobry.
No i też mnie zabili. Ale mają mało życia, tylko że Jasiu...
Ja się...
Gdzie jesteś?
Zginie! Zginie! Zabija go.
No to zagramy jeszcze raz, no.
No dosyć, ja się tylko zostało zrobienie last charakter, a dodać się.
No szybko nam to poszło, dzień czwarty, powiem wam, przegramy.
No tak, ale...
Jeszcze raz!